Siema, z tej strony FranQ Game i ze mną jest dzisiaj Bratol yt.
Siema! I zagramy sobie w Brawl Stars. No to bądź ready.
I jeszcze, no, jeszcze muszę wam coś powiedzieć. Z tym, no Bartek wam opowie z tym kanałem.
E, jest taki problem z naszym kanałem T T V Game, że co, coś nam, jakiś wirus mamy i długo nie będzie tych filmów. Za co was przepraszamy.
I jeszcze piszcie w komentarzach, jeżeli wiecie, kto to zrobił. To wtedy odpiszemy i...
No wirus to zrobił.
No, lol, jakiś cheater.
<laughs>
Dobra.
Peter.
Bierzmy się do roboty.
Wirus to
El Primo.
Tam obok ciebie i to dużo.
No wiem. Zajmij się tam tą dziewczynką.
Ja się zajmę tą dziewczyną.
A te dziewczynki.
Co? Jaki masz?
Ona ma jakiś dobry level, uciekaj!
A nie, dobra, ja już ją zabiję.
Ja się spełniłem. Kurczę.
Dawaj, bez sensu on do ciebie strzela, ty masz ochronę.
No w sumie.
Okej, ja bierzemy tej strony. Bierzemy wszyscy. Dobra, ja i uciekam.
Zajmijmy się tym.
Idę na tego Bobera.
Się koltem zajmę.
To jest Bober. To ja się zajmę, zajmę tym drugim. Bo za tobą jest jeszcze. Kurde, on się odrodził. Dobra, ja uciekam. Bo on z dwóch stron wali.
O! He, elo!
Dobra, jestem. Chodź, ja się tu kampię.
No, no wiem, ja też.
I raszujemy! Aha, aha, aha. Dobra, zabiłem.
No. No dobra. No. A teraz nie wiem.
Ale
O,
Winner!
no.
Pięć łapek w górę pod tym filmem.
No, no tak. No udało nam się, no. A to jeszcze ja na końcu go tak zabiłem.
Trzynasty, trzynasty rank i to jest najlepszy mój mecz w tym dniu.
No, no. I wreszcie nam się udało, bo robiliśmy te fałszywe filmy i to nam najlepiej nie wychodziło.
To, no ale ja już wiem, co z tego przyczyną. Tym...
No właśnie.
O, teraz
Nita.
Nita, o, będziesz miał trzy gemy.
Trzy, trzy gemy, no.
Kurde, bo ja spadłem z fotela.
Wreszcie mam jakieś gemy.
Okej, ja sprawdzę, co jest dzisiaj w shopie. Pokaż, jaki ty masz shop, widzom.
Jasne. Jasne, jasne, pokazuję. Shop. Mam takie.
A, ty masz Karla super ofertę. Ja sobie Karlem zagram.
Z El Primo ulepszę.
A byle Potem. Dobra.
No El Primo.
El Primo. A właśnie, co ja mam do ulepszenia?
Ja bym go tak... A, akurat jestem przyzwyczajony do El Primo, muszę przyznać.
A, Karla. El Primo! O, sobie jeszcze.
I teraz wam pokażę, jak on wydaje dźwięki. Poczekajcie, widzowie.
Jest małpa.
Tak?
Wydająca dźwięki.
El Primo?
You lose! For pain and for glory!
Duo.
El Primo!
Dobra, gramy.
No właśnie.
Ale nie duo, zmień. A, to ja zmienię.
Coś zmienię, jak...
To niech będzie... Dobra.
No, I'm ready.
Gramy. To jest wygrana.
¡Vámonos!
No, dobrze. Jeżeli on to drugi raz wygra, to pięć łapek w górę.
Eee.
No kurczę, ktoś mnie...
Ale on ma...
Rakiety jak nie
Ale ja
Ale laga mam!
For pain and for glory!
Dobra. Tylko rakietnika mi się. O, El Primo.
Zabiłem, zabiłem. Mamy dziewięć, jeszcze jeden gem.
No.
To już
Kolejny pięć łapek. No tak, no.
motywujący film.
Jej!
El campeón!
El campeón.
No. Dobrze, mam tej exit.
Ej, wiesz, że mi się coś nagrywa, Franek? Ej, to ja też sobie wrzucę, jak ja gram. Ekstra.
No ty, ty też to wszystko nagrywałeś?
No, cały czas nagrywam. Ale lol. Dobra, teraz gramy w ten tryb.
Lol.
A, i wezmę sobie moją legendę.
Chyba ostatni to już tryb.
Tak, i biorę sobie moją legendę. To też na mój kanał będzie.
Spike, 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 Spike.
No.
Pokazuję Spike'a kciukiem.
Ej, ja w ogóle nie wiedziałem, że ja nagrywałem ten.
Atakujemy!
Za moją znajomość. To ja idę w tą stronę.
Jeżeli nam się uda, to...
To już będzie... No nie tego. On tu jest.
For pain and for glory!
No i to tak
Nie.
A to no, Clash Royale też jest fajne. Legendy w sklepie się kupowało. Tutaj się legendy.
Tutaj to jest bardzo darmowe. Nie darmowe, tylko fajne.
No bagi. O, zrobiłem. Zrobiłem to.
No ja nie wiem.
Ale ja muszę...
El Primo is here.
Ale ja muszę przyznać, że ten... Że ten... Że ten... Że ten...
Nie no.
No jakaś księżniczka.
Adiós, amigos.
Gdzie to jest za ten skin tej księżniczki?
To nie wiem, to jest nie, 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 nie,
Jakaś kobieta. O P, nie za Jumbo. No to lepiej zajmie tym, no. I dodam tych Bratolydza. No dobra.
El Primo is here.
Chciałem tak wygrywać.
Ja się gdzieś zabiję. Albo się odrodzę.
Bez bez
The show must go on.
Bo to jest A P to
Jest, wygraliśmy. No jakoś nam dzisiaj dobrze wychodzi.
Bardzo.
No to chyba już kończymy, no.
To już jest koniec tego odcinka. Siema.
Lajkujcie, subskrybujcie i no i poczekajcie chwileczkę.
Tyle. Cześć.